Prace śniadaniowe trwają,
Tak.
żeby to zjadły.
Się nie bój.
Jeszcze. A, Matyśka to dostaje to, co lubi. Pomidory z mozzarellą. To tutaj to można się spodziewać. Ale zarosłem, ja pierdzielę. I zrobiłem znowu błąd, bo pojechaliśmy na 4 dni. Nie brałem wszystkich tych końcówek do maszynki i...
Ale jak ci mówię, czemu nie bierzesz wszystkich, to po co mi to będzie? Po co będziemy to wozić?
No właśnie.
Jakby cię to coś kosztowało, że to wozisz.
Jakbym nie wiedział, że zawsze tutaj coś przedłużymy, zawsze coś inaczej wyjdzie niż z planu.
Ale tak wszędzie mówię, że...
No taki to mąż ci się trafił. Zostało tej kawki tutaj trochę? Heł? Wszystko wypite. Ile ja to mam procent? 90. No to nieźle. To sobie robisz, czy...
Wolę tego nie widzieć.
Co?
Wolę tego nie widzieć.
Czego?
Tego tłuszczu.
No przecież to superowe jest. Sobie to zrobiłaś?
Sobie jedną i dla dzieci może coś zjedzą.
Mhm.
Klara to tam je bezwartościową kanapkę.
Szklara. Klara nie suchara i Władzio nie suchadzio.
Też.
Władek nie jadek. Klara, pamiętaj, żeby wywalić tą szklankę, żeby się wylało.
Proszę wejść do szkoły.
Zobacz, Krysia, spójrz.
Poczekaj, czekaj.
To jest życie.
A, i poproszę dokładki.
Czego?
Dokładki czego?
Jana, jak
Jany. Aha, Jana to, czyli głównym składnikiem śniadania to jest Jana. Jana, czyli ta słodka witaminowa woda. Pewnie.
Wszystko ja.
I gadamy.
Pijcie dużo Jany, to będziecie mieli w zębach zmiany.
Proszę, proszę.
Zaraz.
Proszę.
Ale ja taką herbatę dobrą zrobiłam wczoraj.
A no to herbaty.
Dobrze.
Czy w tej herbacie już jest ten?
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Co ty chcesz?
Tylko teraz po Janie.
Idź się połóż.
Gorzka herbata.
Ale ona ma słodki smak.
Zawołam cię za chwilę na obiad. A czy ja już bym sobie otwierała?
Proszę. Kryśka, a chcesz jeszcze kanapeczkę? Tak, tylko pytam.
Ja się czasem specjalnie to odwracam tyle, bo
Bo co?
mam tutaj już bluzkę taką, że
A, wiem.
Już się zgubiłem i nie musiałem szukać?
może się nie wali.
Masz obiad. Dobrze, już idę po obiad.
Gdzieś wcale nie mamy za dużo tego jedzenia.
No i dobrze. O, tu jeszcze mamy serca, łyszynka. Super.
No ale pieczywa nie będzie. Weź tutaj.
W ogóle to może tam kupimy coś na dole, tak?
No będzie mało, żebyśmy na drogę coś mieli. Może to nam wystarczy.
Z tego to nam chyba starczy, myślę. Mnie nie musisz robić, jakby co. Ja tam mam wszystko w tym pudełku. I tu mam pudełko do przesypania tego i ja to jestem na tak. Alright?
Chodź no. Kanapeczki dodatkowe.
Tutaj.
Nie, coś jeszcze?
No do małego stolika, ale rzeczywiście.
Nie, jeszcze jedna dla mnie jest.
Aha, dobra, przepraszam bardzo. Mycie autka in progress.
Jaka obsługa?
Poczekaj, obsługa.
No widziałem przecież. Sam im tam podawałem.
Weźmy co dalej.
Dobrze.
Mhm.
I co? Dobra?
Intensywna bardzo. Dobra.
Mhm. Ale bardzo dobra.
Dobra, ale rzeczywiście mieliście rację wszyscy.
Nie, ale nie czuć tego.
Żeby dodać coś zimnego, no.
Na koniec, nie? Sam sok, no. Ale nie, bardzo dobrze smakuje. Super.
Pomarańczowy bez skóry.
Mhm.
Ale właśnie cytrynę, albo cytrynę bez skóry wrzucić, to też by było lepiej.
Mhm. Może, może.
Taka gorzkawa, fajna.
No, bardzo dobra. Strasznie mi smakuje.
Już! Stary, masz tam swój talerz? Słucham. Do łóżka w domku na pewno nie.
Co? W domu? <laughs> No, korzystajcie tutaj.
Tylko dlatego, że to ostatni dzień, bo tak to nie wiem, jak można w okruchach spać.
Mhm. No, w okruchach, w maśle, w szyneczce.
Tam drugi dzień trwałam pracę nad tymi drzwiami.
Którymi?
Wejściowo-wyjściowymi.
Oni czyszczą chyba te panie.
No, wczoraj była cała ekipa, która tam coś,
Poprawia.
nie wiem, co robiła. Wstawiała te drzwi, czy co? Już idziemy.
Spoko. No, na punkcie czyszczenia to mają tutaj chyba hopla.
Nie wiem.
Ciągle wszystko przemywane, zamiatane, <clears throat> zmywane. Ciekawe, czy tego dachu tutaj to im nie... Czy on nie pofrunął gdzieś. Tak wygląda, jakby był oderwany tutaj. A może nie. Pan mył właśnie tą Skodę, ale jednak stwierdził, że to nie ma sensu i poszedł po kanister.
Chodź, bo będzie podpalał ten sam. Chodź.
Dziurwaku. Co? Oczywiście.
Wody, a nie chcesz tej Nesty fajnej?
Skakuję ci dam. Tu jest woda. Co?
Ruch na wodzie. Już się powoli robi.
Co?
O, czyja kanapa? Łebka?
Może być dla Bartka, jeśli będzie chciał.
Władek, zjesz tą kanapkę?
Ale już ze trzy, to nie wiem.
Ty już zjadłeś 3 kanapy? Szacun. Tą. No i wczoraj jadłeś z oliwą, z czosnkiem.
I to mnie w ogóle rozwaliło.
Musimy sobie w domu taką robić, nie Wadek?
Zrobię wam, jak przyjedziemy.
Obowiązkowo. No to ta kanapka to się chyba tam do mnie uśmiecha.
No to pewnie.
A wy nie macie ochoty na tą kanapkę? To ja ją zjem.
To jeszcze ci pomidora dokroję.
No to weź mi dokrój pomidora.
Proszę.
No chyba, że chcecie, żebym ja zjadł.
A zjesz?
To ja ci zrobię, Paweł, jeszcze. Dobra, Matylda, no nie będę stała nad tobą.
Nie, to nie teraz, to ja to później.
Nie mówię do Matyldy.
Spokojnie.
Zrobię ci teraz?
Nie, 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 nie. Szkoda czasu, chodź. Wadziu, ale zjesz tą kanapkę?
Nie.
No to jedz, jest twoja. Tylko zjedz całą, dobra?
Ops, sorry. <clears throat> Już, już, już.
Op, sorry.
Dobra, jest trochę sera, trochę szynki. Matylda, to jest twój napój, jakby co? Co ty robisz, Paweł?
Ja?
Bo tu się, wiesz, nagrywasz nie wiadomo co.
Co? Aha. No dwie rzeczy robię. Nie bierzemy nic, no nie?
Nie, zaraz tylko torba.
Mhm. No dobra. Czekaj, no jakaś...
Odłożycie mi.
Oczywiście, oczywiście.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Czekaj.
Na zdrowie.
Kocham was.
Ciebie też, Matyśka.
A mama już poszła?
Jeszcze, jeszcze.
Dwie.
A coś chcesz?
Co? A ty cwaniaku już nie dojesz? Dobra.
Połowa.
Dobrze, połowę zjadłeś. Już jest nieźle. Da się? Jedną? Coś tam.
Stoję. Gdzie? Ja też jestem takim wielkim plecakiem.